Siemaneczko, z tej strony Master Sniper i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak pobrać oraz zainstalować skina na Minecrafta jeden pięć dwa. Zaczynamy. Na początek wchodzimy na stronę internetową w w w kropka minecraft skins kropka com, czyli The Skindex, i tutaj sobie robimy skina w zakładce editor, albo sobie, nie wiem, tu szukamy skina w innej zakładce. Hmm, jakiego tu skina wybrać? Może tak, o! O, ten jest ładny. No, i jak mamy takiego skina, to możemy go sobie, nie wiem, tu zmienić. Nie wiem, co by tu zmienić. Tu jest coś brzydkiego. Ok, jak mamy gotowe, no to dajemy download to computer i pobieramy to. Mhm. I teraz to przenosimy na pulpit i zmieniamy nazwę na H. Oj. I ponieważ już mam nazwę H R, no to tą nazwę H R mnie zmienię na H R trzy. Tak. To zmienię normalnie na H. Ok. Teraz wchodzimy w uruchom. Wpisujemy procent appdata procent. Wciskamy OK. Wchodzimy w kropka Minecraft, bin. Minecraft otwieramy za pomocą Archizera, WinRAR albo, albo siedem zip. Ok. Teraz wchodzimy do folderu mob. Tutaj szukamy har. O, jak widzicie, jest har i tego hara. Usuwamy. Ok. Przenosimy tego hara. Ok. I teraz odpalamy naszego Minecrafta. Mam lagi na tym kompie. Ok. Enter game.
Sorry, normalnie mi się tak nie laguje, ale akurat dzisiaj coś jest nie tak z tym moim programem do nagrywania. Dobra, to... Nie wiem, ja to sobie wejdę na... Dobra, nieważne, obojętny świat. No i jak widzicie, mam już tego mojego super sweetaśnego skina. Teraz sobie możemy tu, nie wiem, pochodzić i poszpanować. O, cześć krowo, zobacz, jakiego mam sweetaśnego skina. A patrzcie, jak się na mnie patrzy. O, widzicie, tak, tak, no. Dlatego ja się już z wami żegnam. Cześć.